Z nieoficjalnych informacji wynika, że policjanci wczoraj w nocy znaleźli w Parku Kultury i Wypoczynku walizkę, najprawdopodobniej z ciałem zaginionego mieszkańca Słupska, który od kilku dni jest poszukiwany na terenie miasta. W tej chwili część Parku Kultury i Wypoczynku jest wyłączona z użytku z uwagi na to, że funkcjonariusze policji pod nadzorem prokuratury prowadzą czynności operacyjne.